Cześć kochani, witajcie na siódmym już vlogmasie. Kochani, tak, dzisiaj udał się fryzjer. Kochani, prosto po pracy pojechałem. I ostrzegł mnie znajomy. Za darmo. A ja mu dałem czekoladę. Jak byłem? Się podoba nowa fryzurka? Dzisiaj, kochani, bez żadnej zagadki. Tylko od razu przechodzimy do... Hmm, od czego tu zacząć? Chyba jak zawsze od czekoladki. Od jajka. Pateczek. Szukamy siódemki. Siódemka już namierzona. A i kochani, muszę się do czegoś wam przyznać. Pierwszy raz powróżyłem sobie z wosku. Ale zaraz się to zniszczyło. Dzisiaj takie jajko. Zaraz zobaczymy jakie to jest. Gabrante Mandel. Jakiś. O kochani, nie mój smak. O ja walę. Wczorajsza kawa. Ta tarta malinowa cappuccino. Kochani, spalony popcorn o smaku tofi. O masakra. Zobaczymy, jaka się kawa na dziś wylosuje. O ja walę. Masakra. Ciekawe, ile razy jeszcze się trafi ta czekoladka. Ta jaj. Ta jajeczna. Oby jak najmniej. Mam. A dzisiaj będzie cappuccino proteinowe o smaku waniliowym.
A ocena tej kawki to siedem, ale takie połowiczne. Bo zastanawiałem się też, wam powiem, nad... Bo zastanawiałem się też nad szóstką. Ale siódemkę tam. I teraz losowanie. Mam. To pudełko mnie już drażni. Po co ja takie z melodią wybierałem? Ale no. I kochani, zdrapka nowa. Król Cash. dziesięć złotych. No to idę po nią. No i kochani, mam króla Casha. No to co, drapiemy. Ciekawie, czy będzie wygrana. Jakaś. Jakaś może być. Ale ciekawie ile.
Kochani, chyba pusta zdrapka. Znowu, kochani, chyba zdrapka przegrana. Każde cyfry miałem blisko. Było tak blisko. Tak blisko jak ja. I tak przegrana. Kurde.
No przegrana strapka. Kolejna. Zobaczymy, jaka będzie dzisiaj strapka, czy będzie wygrana znowu, czy też jak dziś, jak na, jak na razie, czyli przegrana. Trzymajcie się, cześć.